Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek serii Medieval Dynasty. Dzisiaj bardzo fajna akcja, ponieważ dzisiaj będziemy żniwować. Jest jesień i co prawda to jest drugi dzień jesieni, ja się spóźniłem z tymi żniwami, ponieważ pierwszego dnia miałem już od razu plan taki, że jak stanę od razu w długą do miasta sprzedać scyzoryki, zarobić, kupić nasiona i tak dalej, i tak dalej. No i tak zrobiłem. Zresztą pierwszego dnia deszcz padał, to tak trochę dziwnie wyglądałoby, gdybym na przykład tutaj kosił zboże w momencie, kiedy deszcz pada. Tak więc dzisiaj jest o wiele fajniejszy anturaż, ponieważ pogoda jest piękna. W ogóle zobaczcie, jak ładnie jesień wygląda tutaj. No i tutaj mamy zboże, to jest pszenica i mamy kapustę. O, kapustę mogę zebrać bez sierpa w ogóle. Ty, nawet nie wiedziałem o tym, tak więc to sobie weźmiemy, od razu zbierzemy. I tutaj było, z tego co pamiętam, jest piętnaście poletek. piętnaście poletek. I chciałbym y, mniej więcej wiedzieć, jakie tu plony uzyskamy, w tym sensie, że sobie później to jakoś skalkulować, czy mm, jak to wygląda. Ile łącznie? sto osiem kapust zebrałem z piętnastu poletek. Nie wiem, czy to jest dużo, czy to jest mało. No więc spoko. Dobra, czyli jeżeli chodzi o to, no to kapusty sobie możemy zebrać. O, tutaj sobie zrobiłem wczoraj też takie poletko większe. Chyba na dwadzieścia tam parę. I wczoraj też kupowałem żyto, nasiona żyta, ponieważ yy, sprawdziłem sobie ten kalendarz. No i oczywiście żyto siejemy jesienią. Tak samo i pszenicę możemy siać jesienią i wiosną. Bo to akurat było wiosną posiane, tak więc teraz dopiero, yy, dopiero teraz jesienią zbieramy. Ale ma, ma tutaj, są tutaj dwa terminy. Dobra, jeżeli chodzi o zbiór pszenicy, no tutaj będziemy musieli jednak wziąć sierp. Jeżeli chodzi o sierp, o właśnie, to jest sierp, który znalazłem jakiś czas temu. Ten sierp można kupić gdzieś, yy, nawet tutaj niedaleko, albo można go zrobić. Jeszcze nie wiem, jak zrobić, yy, ale wiem, że można na pewno go zrobić. Tak więc za jakiś czas pewnie sobie ogarniemy, bo ten sierp jest brązowy, ale jest trochę zużyty. Tak więc, yy, no nie wiem. Teraz trzeba będzie jakiś slot przypisać dla tego sierp. Jest, jest na siódemkę weźmiemy. No i lecimy sobie. Lecimy sobie. Teraz tak, e, siódemeczka. I jak to jest? Tutaj też jest piętnaście slotów. Wow! Nowy kurnik. O to mi chodziło właśnie. O to mi chodziło, szczerze mówiąc. Dobra, yy, od razu sobie sprawdzę, o co, co come on. Właśnie przed chwilą sprawdzałem hodowlę zwierząt i tak dalej. Yy, I to dosyć fajnie to wygląda. Więc tutaj naprawdę jeszcze bardzo dużo rzeczy do odkrywania. Yy, I teraz technologia.
I mamy, to nie tu, to tutaj będzie, bo rolnictwo trochę tak słabo kuleje. Chociaż technologia przetrwania, ale tu już wchodzę w drugi etap. Dobra, tutaj kuleje mocno. I mamy kurnik. Ale w kurniku będą chyba tylko i wyłącznie kury. Później chlew, oślarnia, tak, gęsiarnia jest osobnym, osobnym etapem. A stajnia to jest owczarnia, obora, pasieka. Wow, tutaj naprawdę trzeba będzie pójść jednak w rolnictwo mocno i eksplorować to, żeby tutaj jednak te, te, te punkty zdobywać i rozwijać to, nie? No ale dobra, no jak gdyby rozwijamy się tak, wiecie, że najpierw było zbieractwo i tak dalej, teraz już kiedy jest osada, tak, no to wtedy, znaczy, to też jest łatwa, łatwo, łatwo ogarnąć sobie jedzenie, szczerze mówiąc, wychodząc na przykład do lasu i upolujesz, nie wiem, dwie sarny i już jest gicio, nie? Bo masz mięsa mnóstwo, e, pozbierasz sobie troszeczkę jagód, ale się jestem zmęczony. Aha, już wiem, o co chodzi. Idę y, oddać kapustę. Oddać kapustę idę. Idę oddać kapustę, ponieważ tej kapusty mam dużo i kapustę od razu od, oddajemy do magazynu. Yy, z... O ja cię kręcę, jaki zmęczony jestem. Do magazynu żywności, bo z kapusty można już od razu yy, sobie robić yy, jedzenie. Ale to dopiero ja chyba nawet nie będę robił, tylko yy, kanuta? Kanuta, tak? Kanuta, nie wiem, czy zauważyliście, ona już tam normalnie pracuje. Tak więc chyba takie lekkie uszczypnięcie pod tym względem, kiedy tam wytknąłem, że pracuję zdalnie, to tak nie za bardzo w średniowieczu. I chyba zrozumiała, że to jednak troszeczkę przesadziła. Dobra, tak więc tutaj spoko, wracamy do roboty. Tutaj oddaliśmy. Tak więc lecimy sobie. I co tutaj jeszcze będziemy... A tak, wymucę to zboże. Będziemy też mucili dzisiaj zboże. O, proszę bardzo, ona tam produkuje. Tutaj też produkujemy. W ogóle bardzo dużo desek zużyłem, ponieważ wybudowałem dom. W sumie to ja go chyba nawet nie skończyłem, bo mi się wydaje, teraz patrzę dalej, mam ten, tą sam rozdział. Czyli ja go nie skończyłem tak naprawdę. Kurczę, jak się tutaj człowiek szybko męczy. Zobaczcie, jak się szybko męczy. Trochę tam machnę tym, tym sierpem, ale nie. Sierpem, praca sierpem to nie jest łatwa sprawa. Raz, że musisz się zgiąć, to jest w ogóle jakaś pozycja trudna, bo cię od, odcina dopływ powietrza, <laughs> powiedzmy.
E, dobra. O, jeszcze się pochwalę. Mam y, tutaj, proszę bardzo, tak jak sugerowaliście w komentarzach, mam również kompostownik i tutaj się produkuje zgnilizna i tutaj przyrzucam różne... O, nawet czubajkę wrzuciłem, kanie? Chyba coś tam, coś nie powiezło. No ale mam właśnie, mam tutaj jakieś grzyby trujące, to wrzucam i z tego się robi zgnilizna. No i to fajnie, dosyć dużo mam, trzysta osiemdziesiąt trzy, to więc dużo, można sobie obornika zrobić. E, I teraz tak, coś tu jeszcze miałem, jakąś, jakiś dziwny też grzyb. Chciałem się go pozbyć, ale chyba... O, ten. Dobra, też się pozbyłem. No i dobrze, czyli jest tego typu sytuacja, że ja teraz osiemdziesiąt dziewięć pszenicy mam tylko, tak? Z tych piętnastu. Czyli spoko, no nie można się tutaj spodziewać nie wiadomo jakich kosmicznych plonów. No dobra. I teraz wiecie co? Jest taki motyw, że jak sobie wchodzimy tutaj w dostotnie ustawienia, jeszcze pamiętam, chyba to tu jest, tak? Nie, to nie tu. To nie tu. Yy... Dostosuj rozgrywkę. I tutaj zasugerowaliście mi, abym włączył sobie szybkie tworzenie. I włączyłem sobie. To jest bardzo fajna opcja, ponieważ ona mi pozwala przyspieszyć kraftowanie. I tutaj sobie na przykład będziemy teraz ziarno pszenicy uzyskiwali z tej pszenicy, którą wziąłem, osiemdziesiąt dziewięć ją mam. Cyk. I sobie ją robię tak. R. Zaznaczam pyk. Jest animacja jak gdyby tylko dla jednego cyklu, natomiast zrobi osiemdziesiąt dziewięć. Już jest koniec. I to jest w sumie fajne, bo przyspiesza czas w tym względzie, że jak gdybym ja to miał teraz robić, znaczy to może jest mniej realne, to by mi zajęło, nie wiem, może i pół dnia, żebym to wymucił, nie? Ale jak gdyby tutaj nie chodzi mi o to, żebym się cały czas patrzał na to, jak to się robi, nie? Dobra, w każdym razie tak, mamy to. Schowaj ten sierp, bo jeszcze się pokaleczysz. I tutaj mam poletko zrobione i od razu lecimy z siewem. Od razu lecimy z siewem. Torba to jest pod szóstką. I teraz tak. Na polu mogę dzisiaj jesienią siać oziminy, czyli żyto. Akurat tak, żyto i pszenicę. Żyto, nasiona żyta kupiłem, bo nie miałem. I wczoraj kupiłem, bo właśnie też sprawdziłem sobie ten kalendarz i już wiedziałem, co będę mógł siać. Wiedziałem, że będę mógł pszenicę będę miał własną, jak tutaj wy-, wymucę zboże, te, które zbiorę, tak więc nie, nie kupowałem. Natomiast kupiłem, zresztą ja nawet miałem pszenicę, tylko gdzieś tam znalazłem. Dobra, w każdym razie lecimy sobie, mm, ten kawałek sobie polecimy. Nie, nie, bo ja mam mało żyta, to polecimy sobie E, z pszenicą. Tak, bo pszenicy mam dużo. Nasion, a te poletko jest większe. Te poletko jest, e, tutaj ma więcej e, tych. Tutaj nawet nie wiem ile, trzeba by to policzyć, ale wydaje mi się... O nie, no zepsuł mi się worek. Dobra, to biegniemy. Eee, trzeba będzie chyba zrobić w tym. Wiem, że tu mam skórę. Sobie pobierzemy. Chyba worek się robi z trzech. A weźmiemy sobie cztery i skraftujemy. Dobra, elegancko. Dobrze. Tak więc biegniemy z powrotem. Tutaj, tutaj rzeczywiście będę musiał troszeczkę na tym rolnictwie popracować, ponieważ no ja chcę, chciałbym uderzyć w hodowlę, nie? Żeby mieć konie, świnie i takie już naprawdę tak wiecie, na hardkorze polecieć, a nie tam, e, no wiecie, no takie większe zwierzęta to jest fajna rzecz, nie? Dobra, pyk i lecimy sobie. Wiem, że tutaj rolnictwo na pewnym, na, znaczy od samego początku mógłbym zatrudnić tutaj pracownika, czyli tak, na cztery jest na szerokość, dwa, trzy, cztery, a zresztą to chyba gdzieś jest zapisane, pięć, sześć i siedem. Ale podejrzewam, że to jest w zarządzaniu, jest dokładnie opisane ile i każde pole ma y, tych kwadracików, tak więc, no ale dobra, tu już mniej więcej wiem, że tu jest dwadzieścia osiem ich, tak? Tak więc spoko, o wiele większe pole jest. No i na wiosnę pewnie będzie jeszcze więcej tych pól. Nie? To pierwsze to było takie, no jak gdyby takie poletko, zresztą powiedziałem, że to jest takie testowe, nie? Jak to w ogóle działa, ale tutaj nie ma co testować. Tutaj już przetestowałem, wiem o co chodzi, tak więc lecimy z tym na maksa i tyle, nie? Tutaj sieje, siejemy, bo kurnik trzeba będzie zrobić. Tylko że chyba pasza dla kur, czy tam w ogóle wymaga też, żeby był owies, a ja nie mam owsa. To więc może kurnik sobie zostawimy. Zresztą, szczerze mówiąc, ja mam tak dużo jeszcze ludzi tutaj do zatrudnienia, bo tych budynków już jednak, jednak jest trochę. Tak więc, że chociaż z drugiej strony można by jakieś tam kury kupić, żeby tutaj ten experience dostawać. Dobra, czyli tutaj ogarnęliśmy. Teraz tak, lecimy sobie z kompostownika, zabierzemy zgniliznę. Eee, no, chyba dużo weźmiemy, bo trzeba będzie nawóz zrobić. I w sumie jak to obsiejemy, te dwa poletka, czy ja będę chciał, może bym, nie, może bym zrobił tak jak jest. Dobra, żyto chyba wcześniej się zbiera.
Ale nie jestem pewien. Dobra, i tutaj tak, dwadzieścia cztery nawozu, ten spoko. I znowu tylko raz. To jest naprawdę fajna opcja, bo zobaczcie, kraftuję tylko raz, jak gdyby jest ta animacja, ale dostaję dwadzieścia cztery. Dobra, pyk. Już jest gicio. Ej, nie, nie kraftuj już nic. I nowy poziom w rolnictwie mam. Dobra. Aha, czyli jeżeli ja tutaj będę pracował w stodole, to też ten poziom pójdzie do góry? Spoko. To, do, to jest ważna informacja. Czyli przez zimę też tutaj będę pracował, jak gdyby nad rolnictwem. Dobra, nad tym skillem. E, tak więc, co my tutaj sobie zrobimy? E, no będę musiał wziąć i teraz tutaj nawóz. A nawozu nie mogę? Nie, mogę. Dobra, aż się wystraszyłem, że nie mogę z nawozu dać, nie? Nie, mogę. Okej. Co, już nie mogę więcej? Dobra. Czyli tutaj rzeczywiście troszeczkę popracujemy sobie. I nawet w sumie fajnie, że tutaj żadnego pracownika nie będę. Bo widzieliście, że tam... Aha, w ogóle jakiś punkt mam. No nie rób takiego błędu, Anton, od razu użyj ten punkt. Jeszcze dowiedziałem się, że jest podobnoż taka zasada, dokładnie jest taka zasada, że jak widzicie jest teraz dwójka, tutaj jak gdyby drugi poziom, to jak jest y, mm, parzysta liczba tych poziomów, to dostajemy dwa punkty. Widzicie? Jak będzie trzeci poziom, to dostanę jeden, później czwarty, to znowu dwa punkty dostanę. Taki bonus jak gdyby. To też się dowiedziałem. No i dobra, te dwa punkty przeznaczę sobie od razu tutaj. Dzięki temu moje doświadczenie będę tutaj szybciej zdobywał. Widzicie, już się też trochę nauczyłem. Ale wielkie dzięki za podpowiedzi, bo rzeczywiście dzięki temu, że wy tam podpowiadacie mi w komentarzach, praktycznie pod każdym filmikiem są jakieś wuj, wuj, jakiś wujek dobra rada albo ciocia dobra rada. Tam <laughs> powiedzą, a Anton, to pyszne, pysznie, że mi podpowiedziałeś. Nie, no fajnie, fajnie, bo rzeczywiście, chociażby na przykład ten kompostownik, to też e, rzeczywiście to jest okej. I tak samo i ten obornik. Ja nie wiedziałem, że, że z, z gnilizny robi się ten, ten nawóz, a no to świetnie, jak tutaj sobie zrobimy ten nawóz ze zgnilizny. A to zgniliznę można zrobić ze wszystkiego, podejrzewam. Znaczy ze wszystkiego, co wyrosło i co jest, no co tam, może nie ze wszystkiego, no. Podejrzewam, że z drewna to nie zrobisz i z patyków. Chociaż ty, ciekawe jakbym wrzucił do kompostownika patyki. To, czy, to może nie, nie wiem. Nie, nie próbowałem tego. Ej, już się mi skończyło. Skończyła mi się fajna, fajna rzecz. Nawóz mi się skończył.
Dobra, bo ja myślałem, ile tego nawozu, już zacząłem przeliczać, ile będę musiał kupić tego nawozu. Mówię, nie, no to będzie kosztowało naprawdę bardzo dużo. I mówię, ja cię kręcę. Dlatego na samym początku te, tak mówię, nie, no te, to, to rolnictwo na samym początku to rzeczywiście taki ma charakter eksperymentalny, tylko takie poletko będę miał. Bo jak zobaczyłem, że trzeba będzie kupować nawozy i tak dalej. Jeszcze później nie wiedziałem, myślałem, że nawozy później jak posiejesz trzeba będzie dawać, no ale bez przesady, tu jest, jest średniowiecze. W ogóle z tymi nawozami to też trochę pojechali. <laughs> No ale dobra, no. Fajnie by było, jakby było na przykład wypalanie tutaj, nie? O, to by było dobre. Nigdy nie wiadomo. Gra chyba jeszcze nadal jest update'owana, tak więc może takie rzeczy będą. Zresztą yy, często w komentarzach widzę takie, yy, piszecie, że o, grałem kiedyś w tą grę, bo rzeczywiście ona dawno temu wyszła w Early Accessie, no ale ja nie grałem w Early Accessie, ponieważ no, jak jest fajna gra, no to po co masz, kurczę, ja już wolę sobie poczekać, żeby później ona naprawdę była na takim wypasionym poziomie. Ale dużo osób, dużo z was grało już, kiedy ta gra była we wczesnym dostępie jeszcze, tak? No i wtedy tamta gra nie miała takich jeszcze, tak chyba, tak mi się wydaje, o, ej, a, nie miała jeszcze tych wszystkich opcji i teraz zauważacie, że gra się bardzo jeszcze rozwinęła w stosunku do tego, jak wy tutaj kiedyś graliście, nie? Że ma o wiele więcej opcji teraz i to fajnie wygląda, że wrócicie jeszcze raz do tej gry. Tak więc wielkie dzięki, że też się dzielicie takimi opiniami. Zobaczcie, ile tych noży tu nakręciłem. Nie, no to będę musiał skraftować sobie motykę. Y, i, i... Nie mogę. Patyków brak. Brak patyków? Nie no, patyków jest wszędzie dużo. Więc trzeba będzie wziąć sobie jakiegoś patyka, uzbierać. O, muchomo... Nie, to nie są, to są kanie. Jest tych grzybów mnóstwo, ale podgrzybki chyba naj, najistotniejsze są z mojej perspektywy. To mam takie wrażenie, że... Znaczy, najciężej mi było zrobić jest podgrzybki znaleźć. A bez podgrzybków nie ma yy, zupy grzybowej chyba, tak to się nazywa. Dobra, teraz tak, tutaj sobie uprawimy to. Czyli tak, pod piątką to było? Dobra, i lecimy. Pyk, pyk, pyk. O, tutaj to się fajnie robi. Dosyć płynnie i szybko, nie? No i tutaj fajne jest te zarządzanie. Yy, całą jak gdyby E, zresztą zaraz wam mm, ciężko mi powiedzieć, jak to, jak to nazwać. Jest zarządzanie i tam można dokładnie... Jeszcze tego nie próbowałem, ale na pewno w przyszłości będę robił. To zarządzanie dotyczące właśnie farmerki, czyli macie tam pola i możecie zdecydować, jakie uprawy będą na danym polu. Fajnie to wygląda. Dosyć ciekawy, taki średniowieczny menadżer. Powiem wam, że no, zaciekawiło mnie to trochę. I to wygląda między... O właśnie, tutaj wchodzimy sobie. I to jest chyba tutaj. O. I każde pole... O, na przykład tak jak tutaj, o widzicie, mamy dwadzieścia osiem, piętnaście, piętnaście. I tu jest wszystko porozpisywane. Jak widzicie, widać nawet, że tu jest obsiane i tak dalej. Można tutaj różne operacje przeprowadzać, tylko że to jest dla pracowników, jak, jak gdyby, nie? To więc ja tego teraz jak gdyby nie będę robił, ale tutaj dosyć ciekawie to wygląda. Tak więc to w przyszłości będziemy ogarniali i dotyczy też to chyba, widzę, sadów. W ogóle pro-, jeszcze w ogóle nie ogarnąłem sadów. Ale to może na wiosnę zaczniemy. Jak już zobaczymy. Nie, może sobie takie rzeczy, chociaż ja wiem, tutaj też bym mógł rozwijać, rozwijać swoje umiejętności, jeżeli chodzi o te sady. Dobra. Yy, I teraz weźmiemy sobie, zasiejemy żyto. W ogóle zastanawiam się, czy by pszenicy też nie zasiać na maksa. Jeżeli zasieję teraz jesienią, to zbiorę latem i później jak zbiorę latem, to w miejsce, gdzie jest pszenica, posi-, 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 posieję albo posadzę kapustę. Chyba tak zrobimy. Dobra, nieważne. Yy, tutaj lecimy sobie. Na razie takie spekulacje. I po ciemku już będziemy kończyli. Tylko tak. Tutaj sobie posiejemy... Ale żyto mam zero. Dlaczego? Aha, bo żyto mi zostało tutaj. Już głodny jestem trochę. No. To kupiłem. piętnaście. Bo wiedziałem, że właśnie idealnie mi wystarczy na jedno z tych mniejszych poletek. Dobra, i tutaj pysznie. No i to żyto. Czyli, a na wiosnę zbiorę! Ty, to jest w ogóle, żyto jest mega fajna sprawa. Dobrze przeczytałem? Nie no tak, rzeczywiście, zbiorę na wiosnę. Kurczę, worek mi potrzebny. Jaka jazda. E, tam nie wiem, czy już będę miał. No już tutaj kończymy, oni kończą robotę. Wiecie co? Najprawdopodobniej ja polecę sobie jeszcze. Tak. Zrobię tak, że później tutaj zrobimy mm, żyto. Posiejemy żyto. Dobrze mówiłem? Zaraz zobaczymy. Ej, nie sk-, nie skraftowałem sobie.
No, trzeba to wykombinować od razu. Ej, gdzie jest ta torba szóstka? Dobra. I teraz sobie przyjrzyjmy. Żyto siejemy jesienią, wiosną zbieramy. Idealne rozwiązanie. Idealne, tylko trzeba kupić tego żyta więcej. Bo później na wiosnę wychodzimy z jesieni, yy, przepraszam, z żyta i możemy w to miejsce albo zasiać sobie pszenicę, albo warzywa. A więc elegancko, czyli dwa razy będziemy mogli zebrać w jednym roku. To się nazywa, kurczę, średniowieczne zarządzanie. Ogarnianie rzeczywistości. Dobra. Elegancko. Czyli, dobra, te drugie poletko ja sobie tutaj odpuszczę i nie będę obsiewał pszenicą, bo taki był mój plan, tylko żytem. Żytem, panowie, żytem. Zrobimy sobie z żytem, z racji tego, że żytko można tak właśnie wykombinować sobie. Dobra. I, i to chyba tyle. Jeszcze lecimy sobie zjeść, bo już widzę, że już mnie tutaj skręca. Skręcam, jeszcze się tak napijemy. Chociaż nie. A nie, tutaj sobie może jakąś zupę zjemy, czy coś takiego. Aha, jeszcze jedną rzecz. Właśnie tak się zastanawiam, że nie skończyłem tego domu. Zobaczcie, to jest ostatnia... Dobra, jeszcze weźmiemy, bo ja tu jeszcze bo z głodu padnę. A tu mam zupę grzybową zrobioną. To jest, weźmiemy sobie dwie, bo zupa grzybowa jest fajna, ponieważ ma efekt combo. I nakarmi, i napoi, a więc jest elegancko. Dobra, tylko sobie weźmiemy, jeszcze zjemy, żebyśmy tu nie padli. To wszystko już zjadłem? A ziarno pszenicy mam. A nie, to jest zupa grzybowa tutaj. Dobra, spoko. I teraz tak, tryb budowania. Właśnie, zobaczcie, jak ten domek wygląda. Tutaj już jest naprawdę wypasiony yy, dach zrobiony, ale dosyć dużo desek potrzeba, rzeczywiście. I z drugiej strony to samo. No wiadomo, jeszcze taka hybryda. Z przodu belki, tutaj taka zwykła <laughs> pleciona ściana, ale tutaj nie ukończyłem właśnie. No właśnie, teraz sobie przypominam, że... Dobra, to skończymy. Zakładanie wspólnoty zakończyliśmy również, a to w sumie fajnie na, na koniec tego odcinka. Następne jest gruba zwierzyna. Ja ci kręcę, co? Łuk mam zrobić, upolować łosia, żubra i niedźwiedzia. Co? Ojo, to będzie jazda. Ale nie, no teraz mamy te strzały zatrute. Mm, to, to na to się przygotujemy, ale to dopiero e, na jesień zrobimy. Dobra. E, w sumie tutaj wracam, bo jeszcze mam zamiar tutaj popichcić. Będę kończył ten odcinek.
Tak więc y, rolnictwo wygląda tutaj całkiem fajnie. Ciekawie wygląda właśnie, troszeczkę trzeba jednak rozkminić ten kalendarz. I wydaje mi się, że takie coś jak siew y, przy żyta na jesień, zbieranie go wiosną i w to miejsce szybko sianie y, na przykład warzyw albo na przykład pszenicy jest całkiem niezłym rozwiązaniem pod warunkiem, że macie dużo nawozu. Tak więc ten nawóz trzeba sobie wcześniej przy, przygotować. Tak więc mam ten kompostownik i w sumie zaraz pójdę, pozbieram wszystkie e, jagody, inne takie pierdoły. Jagody są dobre chyba na kompostownik, bo jagody dosyć łatwo y, dużą ilość możecie zebrać. Dobra, natomiast tutaj przyjdę sobie. E, trzeba będzie chyba coś ugotować, coś takiego zobaczyć i tym się zajmiemy. Dobra, w tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście proszę łapkę w górę i zapraszam na kolejne odcinki z tej serii. Pozdrawiam, Anton.